No i moi drodzy, witam Was po raz kolejny na kolejnym przeglądzie memów. Także mamy kolejne memy podesłane właśnie od widzów, od Was. Jak macie chęć, to podeślijcie kolejne, zrobimy sobie szybki przegląd, taki shortowy kolejnych memów na kanał. Także lecimy, moi drodzy, z pierwszym memem w takim razie, czyli dłuższe życie każdej prakil to Calgon. I taki, o proszę, tu chodzi o brzuch, o bęben w tym memie. No dobra, lecimy, moi drodzy, dalej. Włodarze go nienawidzą, jednym prostym trikiem doprowadził do upadku KSW, sprawdź jak. Następny, moi drodzy, memik. Następny memik, poddaj się, bo ci łeb, no wiecie co, i to wal. No dobra, no i moi drodzy, ostatni mem w tym przypadku, mocno nie bije aktualnie pan Mariusz. Potem, moi drodzy, oczywiście kolejny mem, czyli pan Mariusz z napisem mocno nie bije XD. Po walce aktualnie, jak widać przy mikrofonie. I ostatni meming, siostro zaczęło się, ja rodzę Juras, nie rób scen, to tylko ciąża spożywcza. No i moi drodzy, to były wszystkie memy, które aktualnie mi podesłaliście. Jeśli macie chęć, to podeślijcie kolejne memy, to wrzucimy sobie je na odcinek. Trzymajcie się, dzięki za podesłanie memów, miłego dnia, siemanko, cześć.